Cześć! W drugiej części zobaczymy, jak szlifujemy stół. Docinamy elementy nóg pod blachę. O, właśnie musi być pod kątem 45 ścięta noga. Przyszykowałem sobie model, który przed chwilą zrobiłem. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Pokażę. O, ładnie widać. Po docięciu elementów i wyszlifowaniu zabierzemy się za olejowanie. Olej twardy Borma. Przetestujemy ten olej, jeszcze go nigdy nie testowałem. Zobaczymy, czy się nadaje. I klient w międzyczasie sobie domówił jeszcze pod stolik taką półkę. To będziecie mieli okazję widzieć, jak rozcinamy drzewo, kleimy i montujemy to do stolika. W pierwszej kolejności weźmiemy się za wyszlifowanie blatu. Zakładamy nasz papier na festoola, czy festoola, jak to wymawia, jak wymawia. Od dołu załamiemy delikatnie kanciki, żeby nie były ostre. A od góry załamiemy kanty frezem R3. Więc bierzemy się do roboty. Gdzie są moje nauszniki? Słuch to podstawa, pamiętajcie. Gdy nasza strona lewa została wyszlifowana, bierzemy naszą frezarkę górną wrzecionową z frezem R3 i wszystkie kanty dookoła łamiemy. Po załamaniu kantów bierzemy się dalej za szlifowanie.
Następną rzeczą, którą będziemy musieli wykonać, to musimy wyciąć otwory na blachę. Tak tu po skosie, już prezentuję, na wysokość 6,5 cm i do tego posłuży nam nasz model, który wykonałem. Jestem ciekaw, czy się sprawdzi. Jak myślicie? Zda egzamin czy nie? Już pokazuję blachę. Ta blacha musi wejść w to miejsce wycięcia. O, tak. Więc nie przedłużając, bierzemy się do roboty. Nasz model zdał egzamin w 100%. Proszę tylko spojrzeć, jak zostało to wszystko ładnie wycięte, wyostrzę. O. Blacha idealnie się teraz tutaj zmieści. I tym sposobem będziemy mogli połączyć naszą oskrzynię czy cargę. Jak zwał, tak zwał.
Do stołu po prostu. Więc teraz zaczynamy łamać kanciki. Wszystkie cztery kanty muszą zostać złamane. I proszę pamiętać, żeby te dolne kanty też zostały złamane. Dlatego wezmę ten kawałek odpadu, że jakby klient przesuwał powolutku, niech to chwyci stół w taki sposób i nasze kanty by nie były załamane lub stępione, to może się oderwać kawałek drzewa. I to wtedy już będzie nasza wina, że tego nie zrobiliśmy i reklamacja. To więc przechodzimy do działania. Nie przedłużając, przechodzimy do działania i proszę pamiętać łamać te kanty. To jest bardzo ważne. Nasze nogi są gotowe do olejowania. Od razu pokażę dokładnie, po co łamaliśmy te kanty. Na dole zaprezentuję. Widzą Państwo? Jak ładnie, teraz nic się nie wyrwie. Następnym etapem, którym wykonamy, będzie docięcie targ i wycięcie rowków na noski pod blachy. Już pokazuję. O, chwyci ostrość. O, właśnie tak. Musimy takie noski chwycić, aby ta blacha się schowała i równo dolegała. O, tak właśnie. O, tu ładnie widać. I za chwilę będziemy przechodzić do tego etapu. Jeszcze dodam, że my przy takich stolikach nogi cofamy zawsze 5 cm. O. Sobie taki ustaliliśmy wymiar. No i tak robimy po prostu. 5 cm cofamy. 4 targi musimy wyciąć, 2 na 44 cm, a 2 na 55 cm. No to co? Przechodzimy do działania.
Wtorek, 6 rano, my nie zwalniamy tempa. Nasze cargi zostały wycięte i docięte na wymiar. Roweczki też ładnie nacięliśmy. Zaprezentuję. Następnym etapem to będzie wyszlifowanie i załamanie kantu widocznego. Z jednej strony resztę kantów tępimy. To nic, przechodzimy do działania. Proszę zobaczyć, jak to jest wszystko ładnie spasowane. Wyostrzę. O. Widzą Państwo? Cargi zostały docięte. Tutaj zostały kanty załamane. O, tutaj. Tu ino delikatnie stępiony. Tutaj wkręcamy wkręty 16 mm czterech stron i tutaj śrubę dokręcamy i wtedy nam cargi się cofają i ściągają i wtedy noga jest sztywna. W międzyczasie położyliśmy pierwszą warstwę oleju na nasze elementy. Teraz się bierzemy za naszą półkę. Półka ma mieć wymiar, o ile pamiętam, ale lepiej spojrzę, żeby się nie kopnąć, 76 na 62. Rozkrajamy deskę na 90 cm. Już pokazuję. O właśnie. Jak rozcinamy dębinę, to musimy wyciąć biel. Tą pierwszą część drzewa. To musi wszystko wylecieć. I tutaj tak po długości musimy to wszystko powycinać. Jak nie patrzcie, to jest skaza drzewa. O, tutaj też. To jest wszystko biel. To z deski nam zostaje, żeby was nie skłamać, deska ma szerokość 38 cm, no to z deski na gotowo po wystruganiu wytniemy około 28 cm, akurat z tej deski. To nic, musimy zmienić tarcz na naszej pile i bierzemy się do rozcinania elementów. Dobra, bierzemy się za zmienianie tarczy. Stosujemy dwie firmy, CNT i firmy Faby tarcze.
Są bardzo dobre tarcze Faby, nie do zarżnięcia. Zmieniamy. To jest tarcz typowo widiowa do rozcinania elementów, do dokładnego cięcia. O, masakra. Pamiętajcie, siła razy gwałt równa się 20 lat. Już zaraz pokażę naszą tarcz Faby. Ściągnę to. Proszę spojrzeć. Już pokazuję. Jest trochę zanieczyszczona, bo cięła dębinę, ale to są normalne rzeczy. Wyostrzę. I pokazuję naszą tarcz do typowo rozcinania desek. To już jest konkretna tarcza. Z wielkim zębem, jak ktoś się zamachnie, to... No to co? Łapy ryba!
Ten.
No!
Nagrywać to nie, to nie będę komentował tego.
Nasze elementy zostały przyszykowane. Teraz was przekazuję w ręce Arkadiusza, który wam pokaże, jak zmontować taki stolik od A do Z. Przywitaj się z widzami. Jupi!
<laughs> Witam ciapków. <laughs> Nie, tak na poważnie.
<laughs>
Skręcimy ten prościutki stolik.
Prościutki, to jest bardzo skomplikowany projekt.
Na te śmieszne blachy. Zaczniemy przykręcanie od blaszek do stołu. Ojejku, jejku.
Co tam robisz, Arkadiuszu?
Kręcimy blachy do stołu. Na szesnastki wkręty. Tak, w ten sposób. O, na równym. Ładnie po kolei, spokojnie.
5 minut dłużej, a dokładnie, pamiętajcie.
Przy okazji pozdrawiamy Ciapków z Dąbrowy. Serdecznie. Będą wiedzieć, o kim mówimy.
Tak jest. Jak ci idzie, panie Arkadiuszu?
Na razie bez żadnych problemów.
<laughs> Bo wiadomo, kto to montował, szykował materiał.
<laughs> Dokładnie i tego się obawiam. <laughs>
<laughs> No co? Boi się, że coś wystąpi?
Zawsze coś wystąpi. <laughs>
<laughs> W moim przypadku akurat nie. Jak ja szykuję elementy, zawsze wszystko pasuje.
Zostawiamy to bez komentarza. Na śruby. Do tego szósteczka wiertełko. Oczywiście tępe, bo ostrego nie posiadamy. W ten sposób.
Dobrze.
Ale kamerę zasłaniasz.
Dobrze, przepraszam.
I ci wszystko ładnie widzisz? Widzisz? Szef musiał przyjść i pokazać.
Dobrze.
<laughs> A ja to przyszedłem po jakie wiórko? Oczywiście tępe. <laughs>
W ten sposób to może zrobimy w ten sposób, jak już chcę, to już te nogi wsadzimy. Dobrze. Cyk.
Gdzie masz jeszcze jedną wkrętarkę?
Nie, ty miałeś jedną wziąć, nie, nie. Nie, ja mam tu 3 sztuki, już więcej nie mamy.
<laughs> Gdzie jest reszta?
<laughs> Wyniosłem do domu.
<laughs> Otwieraj bagażnik.
W ten sposób. Karol mówi, że po 5 nogi przyszykował. No to niech mu będzie. O, dobrze. Bardzo dobrze. 5, 5. W ten sposób. Dobra. Chwycimy sobie nogi. No muszę znaleźć podkładki do śrub. Muszę iść jeszcze na halę poszukać podkładek. Poczekajcie. Dobra, w końcu po godzinie znalazłem podkładki i jedziemy dalej z koksem. 9. Zobaczmy sobie miary teraz tego tutaj. To ja sobie robię to tak, 72 w ten sposób.
Dobra, zapraszamy po przerwie.
<laughs> Ciapek, trzymasz kłopoty.
Jeden.
I.
Dobra, trochę mi zeszło z tą półeczką, bo ktoś nawalił szpachlu, jakby był za darmo na nią.
Kto?
Ale i szlifowanie, nasz cudowny Karol.
Kto?
<laughs>
Nie, prawda?
Nie, to tak na poważnie, teraz mamy 4 klapki, co uszykowałem, dystansiki. Położę na nią tą półeczkę, żeby skręcić, żeby był wymiar równy. I ją przykręcimy zaraz. O właśnie, w ten sposób. Wszystko pasuje, wycięte za pierwszym razem. Tak.
Bo się nie mogę doczekać efektu.
Jeszcze 5 minut i będzie już efekt.
Efekt jojo.
Dokładnie. Pamiętajcie, że dobra firma zawsze wraca do swojego klienta.
Tak jest, to są mądre słowa. Klapeczki mogę to wziąć?
Jeszcze chwileczkę, drogi Karolu.
Oczywiście, panie Areczku. Łapkę do góry dajcie.
Mogą być ogonki też.
<laughs>
Dobrze, Karolu, możesz już wyciągnąć klapeczki.
O, ale
Już się szef doczekać nie może.
mój najlepszy pracownik to skręcał.
Okręćmy go może tutaj. Pokażmy widzom.
O, ale to jest ciężkie. Jestem z ciebie dumny.
Dziękuję. Miło mi to słyszeć.
Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Co nie, Arek?
Tak jest.
Trzymajcie się.